Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku po tytule, jak możecie zauważyć, już coś jest ciekawego dla was. Ale to z, z, dowiecie się za chwilę. Pod poprzednim filmem wbiliście pięć łapek w górę, z czego się bardzo cieszę, więc wlatuje kolejny odcinek. I ten, ta niespodzianka, którą dla was przygotowałam, jest strasznie, ale to strasznie fajna, ponieważ no już możecie zauważyć po tytule, ale dobra. Później powiem wam, jak to było. A teraz przechodzimy do gry Brawl Stars. Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak już wiecie, z tytułu mamy nowego zadymiarza, a tym nowym zadymiarzem jest właśnie, strasznie się cieszę, mamy już dwadzieścia jeden zadymiarzy i tak jest, jest to Piperka. I na początku sobie nią chyba zagram właśnie tutaj na... Yy, naszym ukochanym showdownie. Właśnie teraz sobie już lecimy i zobaczymy, co tutaj jest ciekawego do zrobienia. No na razie to yy, za szybko jakieś nie jest, myślę. Dobra. Tutaj posprawdzamy, czy nikogo nie ma. O, jest ośmiobitowiec. Dalsze trzeba strzelać. Dobra. Dobra. Trochę obiliśmy tego ośmiobitowca. <clears throat> Dobra, teraz tego. Ha! Fajnie ten ult wygląda. Szczerze powiedziawszy. Nie wiedziałam, że to tak fajnie będzie wyglądało na początku. Eee, no i co, no teraz już emocje mnie opadły, mm, <laughs> ponieważ no trafiłem nowego zadymiarza, to już mnie trochę te emocje opadły, jeżeli mogę tak powiedzieć. No bo już y, trochę nie <laughs> jestem taki bardzo zadowolony z tego zadymiarza. Oczywiście lepiej mi się będzie nabijało też pucharki, bo to niedługo będę miał megaboxa i myślę, że z megaboxa też mi coś wydropi. Myślę, że jakaś fajna postać, Kruk, Leon, to są właśnie te fajne postacie. Czy żeby jakiś na przykład Mortis, czy ostatni Epic, którego muszę wtrafić, Bibi. No i co? No i dobra, teraz musimy się trochę pokampić, żeby dostać dużo tych pucharów. Na razie dostajemy plus sześć. A myślę, że tak do drugiego miejsca to chcę dotrzeć. Mm, dobra. Dobra, wyjdziemy. Dobra, nikogo tutaj nie ma. A tu? Dobra, też nie ma. Ja myślę, że sobie tutaj posiedzę. Mm, poczekam aż tu ci zadymiarze, na przykład ten, e, czyżby nawet ten e, tutaj mm, mm, ośmiobit, czy nawet ten Frank zginie. O.
Dobra, za chwilę zginę. Dobra, i teraz jak pan do mnie tylko podejdzie, to ja użyję swojego ulta. No nie! A dobra. A i tak nie zabiła, ale i tak dobrze, bo mamy aż drugą rangę. No jest czego się tak e, można powiedzieć cieszyć, ponieważ mamy tutaj właśnie, musimy sobie go wyciszyć. Dobra. No mam, mamy się z czego cieszyć, bo mamy nowego zadymiarza. Ja jeszcze wejdę tutaj na znajomych i dam nie przeszkadzać, dobra. E, no i co, lecimy sobie, e, myślę teraz z nagrodą. Teraz sobie muszę pozaliczać wszystkie te um, właśnie tutaj wydarzenia, ponieważ no fajnie mieć wszystko tutaj zrobione na TikTok. A jeśli mamy nowego zadymiarza, to też fajnie wykorzystać tego zadymiarza, bo jak się nie uda, to i tak zawsze dostaniemy zero. No bo teraz mamy dopiero pierwszą rangę, to na pewno nic nie dostaniemy ujemnego. Dobra, teraz pyk, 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 dobra. No nie, a i zabili mnie. No niestety. Jeszcze nie, obcie- nie obczaiłem tą Piperkę. Myślę, że nabiję na jakąś piętnastą i będzie git. Dobra, no pomóżcie, ej, dobra. Dobra, prowadzimy, tak, prowadzimy. O, ale teraz mamy farta, bo właśnie... Dobra, pyk, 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 pyk. O, o nie! Ośmiobit. No nie, oj! Ładnie to rozegrali. No ale cóż, dobra, lecimy. Dobra, jest tu Spike. Dobra. E, no, przegrywamy trzema tutaj, że tak można powiedzieć, to gwiazdkami. Dobra, zabi- zabiłem tutaj. Dobra, jest dobrze. Nie można tego stracić. No, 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 chyba stracimy to. No. A jeszcze tą tarę. Aj, nie wtrafiłem. Dobra. Dobra, zabiłem tutaj bitowca. O nie, pomóżcie! Ej! Cztery punkty aż nam przypadły. A tak to był remis, dobra. Dobra, jest, zabiłem Spike'a. Zabiłem Spike'a, teraz trzeba tylko zabić dwie osoby. Dobra. No nie. Już jest odliczanie. No nie. No, przegrana. No ale widzicie, człowiek uczy się na błędach, trzeba właśnie wykorzystywać takie chwile, na przykład e, jak e, właśnie E, mamy słabego zadymiarza i na przykład jak nam się uda, nie uda, no to właśnie tak to mm, się będzie sprawowało. No i co, to by było na tyle z dzisiejszego odcinku. Jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. I chciałbym jeszcze was poinformować, że jak dobiję tutaj piętnastą rangę, to właśnie będziemy otwierali sobie Megaboxa, więc z Megaboxa też będzie odcinek. A jeśli chcecie odcinek z Megaboxa, to proszę was o pięć łapek w górę i gdy będzie pięć łapek w górę, to właśnie po właśnie pięciu łapkach w górę będzie nowy odcinek, więc do zobaczenia i ciao!